Przy pomocy drugiej osoby. <laughs> Bezpoćkone pokyny specyfikę pre... Dobra, to chyba nie to. Mam taką wizję, żeby wsadzić go do tej betoniarki, ale chyba tego nie zrobię. Ale za to pociągnę cię za nogę. Ała! Cześć i czołem, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj niemiłosiernie skwarzy. Więc stwierdziłem, że nie ma co robić na, na dachu ani w tym pełnym słońcu, więc ukryjemy się tutaj, korzystając z cienia tego domku gospodarczego, i zrobimy dzisiaj skręcanie betoniarki. Jak widzicie, elementów jest w cholerę, ale nie widzicie jeszcze tego. Hmm. No cóż, jestem tu przygotowany. Klucze płaskie, grzechoty. I mamy instrukcję. Stron tysiąc pięćset, sto dziewięćset. Dobra, dobra, tak to ma wyglądać. Jak zostaną części zapasowe, to będzie do drugiego zestawu. <laughs> I co? Najpierw mamy skręcić kółka te do ramy. Rama jest tu. Kółka są tu. I co nam mówi instrukcja? Bezpoćkone pokyny specyfikę pre... Dobra, to chyba nie to. O, proszę, stelaż. Nałóż na sobu, dobra, podkładkę, koło, podkładkę, zawleczka, otwór. Zagnij końce zawleczki, dobra, sprawdź czy... Aha, połóż stelaż na boku. Chwila, może zrobimy to. O! No dobra, próbujemy.
Dobra, to jest, tylko że nie mamy jak zagiąć zawleczki. <laughs> No dobra. Co dalej? Połóż stelaż na boku, przytwierdź podpórkę. Aha. Czyli tu mamy tą kierownicę i ten cały stelaż, czyli to i, i to. Jak to ma teraz być? Stelaż sobie idzie tym do góry. Tak, tu jest ta wypustka. Na to idą koła, a ta kierowniczka idzie eh, pod to. No dobra, i mamy do tego zestaw numer... O, to jest podpisane. Zestaw numer dwa. Zaczyna się robić tego więcej.
Dobra, widzę, że tu są dwa rodzaje tych śrub. Jedne są długie, bez gwintu na tym odcinku, drugie są krótkie. Krótkie tutaj nie stykną. I teraz mamy... Aha, te krótkie są w poprzek, dobra. Teraz musimy tą stronę. Tylko jest problem. Brakło mi podkładek, bo... Aha. Ci podkładki są tylko z tamtej strony. Ci to muszę wyjąć, a tu nakręcić. Dobra. To jest. I teraz z zewnątrz śruba i od środka nakrętka. I na i podkładka.
Gdyby ktoś nie zauważył, to są samohamowne nakrętki, czyli pod wpływem drgań, jak to będzie pracować, to się nie będzie rozkręcać. Nie wiem, co my tu mamy. Dwunastka, czternastka, ta, czternastka. Hmm. Hmm. Ciekawa sprawa. Jedna była czternastka, a jedna była dwunastka. No dobra. Tak to wygląda. No i co dalej? Dolna część bębna. Przy pomocy drugiej osoby. <laughs> Mhm. Nałóż dolną część bębna wraz z osią na boczne podpórki. No i fajnie, bo to jest najcięższy element. Aha, czyli to wystające ma być z lewej strony. To się tu obraca. No będzie grubo.
E, tam druga osoba. Dobra, jest. E, zestaw czwarty. Jakaś sprężynka. O co tu chodzi? Czyli tam, gdzie mamy wałek, czyli tutaj, ten wychodzący, musimy dać śruba, podkładka, nakrętka. To chyba to nie był ten zestaw. Albo brakuje jednej śruby. Aha, bo to jeszcze trzeci jakiś jest. Czyli teraz idzie trzeci. Podpisany jako czwarty. Logiczne przecież, nie? Dobra. No, zaczyna wyglądać jak betoniarka. Tak, i teraz piątka. Aha, to widzę, że jest ciekawiej. To, to na to. Tak. Potem mamy koło, któremu trzeba wsadzić tę sprężynę i nałożyć koło tą sprężyną w środku.
No dobra, tak ta sprawa wygląda. Ważne, żeby te bolce weszły tutaj w te dziurki i dopiero wtedy to trzeba łapać tą śrubą. I jak to mamy złapane, dopiero wtedy na przestrzał sobie to złapać. A na sam koniec tutaj mamy tą śrubkę, którą wkręcając będziemy napinać sprężynkę. Dobra, to muszę to teraz skręcić. To się nawet nie ma jak dostać kluczem do tego. To się coś musiał wymyśleć. Dobra, przekręcę to i wracamy. No dobra. Z pewną dozą trudności mamy to ogarnięte. Idźmy dalej. Ustawić to, to czekaj, coś tu jest chyba nie tak. No dobra, no kręci się, tak? Kręci się. To trzeba zrobić tak. I tak. I to się nam tu będzie blokować. Szczwane. Tylko po co ja to mam robić? Teraz. Ta, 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 ta. Nałożyć uszczelkę. Są niektóre takie szersze otworki. To tutaj idą te śruby, które są już, nie wiem, wspawane. Ta, teraz trzeba trafić sobie tą górą. A jeszcze.
Dobra, nie było tak źle. Mamy to złożone. Eee, tak, tak. Zestaw siódmy. Dwie podkładki. Czyli to jest to. Śruba. Potem mamy małą podkładkę sprężystą i podkładkę. I trzeba to w każdy z tych otworów wsadzić i wkręcić. Oszczędzę wam tego może. No dobra, i niby wszystko pięknie działa. Tylko że wkradł się błąd. Nie widziałem wcześniej tych strzałek i ona powinna się zgodzić z tą strzałką. Bo teraz jak chcemy zamontować te łopatki, to powinno być tutaj, a to powinno być tutaj. I właśnie mamy to przesunięcie. Ale nie chcę się tego w tym momencie przekręcać. Chcę sprawdzić, czy to działa. W związku z czym przymontujmy silnik. Mm, to będzie zestaw ten ostatni, siódmy. Tak. To musi nam trafić. Czy tu jest takie płaskie? I tu jest takie płaskie. Trzeba jedno nałożyć na drugie. No tak. Przyszedł kolejny inspektor. Inspektor diabeł. No tak. Kolejna zmora na budowie. Przyjdzie taki. Człowiek już nie myśli o żadnych betoniarkach. Ej, ej, ej. Pupczak. Mam taką wizję, żeby wsadzić go do tej betoniarki, ale chyba tego nie zrobię. Ale za to pociągnę cię za nogę. Ała. A.
Ła! Jakie to ma ostre zęby. Dobra, diabeł. Mamy teraz, bo... <laughs> Dobra. Wiecie co? No to może skręcę później. Sprawdźmy tylko, czy to działa. Bo przy tym piesku to... Ej. To się nie da. Ty, ale tego nie gryź. Ej, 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 ej. A to w ogóle przyjechało w takim pudle. Całkiem to zgrabnie jest przemyślane. Psst. Nie gryź tego. Nie gryź, nie gryź. Ej, co za pies. <laughs> Dobra, chodź. No, zobaczmy. Grande finale. No i działa. To to trzeba zamontować, bo się będzie ruszać. No i bailando. No, także widzicie, nie trzeba drugiej osoby do pomocy. Nawet jak jest napisane w kartach technicznych, że musi ci pomagać druga osoba, i tak można zrobić to samodzielnie, jeśli jesteś zaradnym człowiekiem, a skoro oglądasz Wujka Jacka, na pewno taką osobą jesteś. Pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał, oglądać mnie regularnie, bo regularnie wypuszczam dla Was takie przydatne treści. Cześć!